To jest źródło zasilania wszystkich urządzeń elektrycznych w samochodzie, łącznie z silnikiem samym. Prąd się zużywa, że tak powiem, wyczerpuje, jest go coraz mniej i w końcu nie chce nam kręcić. Wow, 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 wow. I nie kręci. Gładziusieńko sobie rusza i tak dalej, aż do całkowitego ruszenia z miejsca. Rośnie przeszkoda, to hamujemy coraz mocniej, coraz mocniej, coraz mocniej, coraz mocniej, coraz mocniej, coraz mocniej. Panowała przez wiele lat, do dzisiaj właściwie, ja wiem, rodzaj zasady może. W każdym razie takie przeświadczenie, że po uruchomieniu silnik powinien przez pewien dłuższy czas sobie popracować na wolnych obrotach i dopiero wtedy ruszamy. Nie jest to najlepsza metoda, powiem Wam. Dlatego, że z bardzo prostego powodu. Jeśli jest, oczywiście on już pracuje w taki sposób, że, że no, da się z niego korzystać, bo na początku jest, powiedzmy sobie, słabiutki jakby w pewnym sensie. To należy właściwie możliwie natychmiast yy, ruszyć i jechać tam, dokąd chcemy. Pomijając kwestię oszczędności czasu, po prostu silnik się zagrzeje, pracując pod obciążeniem, zagrzeje się o wiele szybciej. Jeżeli będziemy dbać o to właśnie, żeby nie uzyskiwać nadmiernie wysokich obrotów, to znaczy trzeba po prostu, krótko mówiąc, zaraz po uruchomieniu jechać delikatnie i płynnie, <clears throat> nie otwierać bardzo yy, przepustnicy, czyli nie dodawać za dużo gazu, a przede wszystkim nie kręcić go za wysoko, to on się zagrzeje nam dużo szybciej, pracując w optymalnych dla niego warunkach. Bo z drugiej strony pamiętajcie, że jeżeli obroty jego troszeczkę wzrosną, to ta pompa olejowa, o której przed chwilą wspominałem, ona zasysa i pompuje tenże olej pod większym ciśnieniem. On się wcześniej dostanie tam, gdzie trzeba, wcześniej się zagrzeje, silnik będzie zdrowszy. Natomiast długa praca na wolnych obrotach powoduje po pierwsze właśnie, no odwrotnie, no dłuższy czas zanim olej zostanie gdzieś tam wypompowany, a poza tym dużo dłużej się będzie grzał. Niemniej jednak możemy poświęcić po uruchomieniu tę chwilę na wyczyszczenie przede wszystkim szyb i reflektorów oraz wszystkich lamp ze śniegu dokładnie. To się słyszy od wielu lat w telewizji, w radiu i gdzie tylko w ogóle to jest możliwe i w gazetach, że nie należy odśnieżać tylko malutkiego okienka przed sobą, bo przecież, bo przecież to jest, ja nie wiem, to chyba nie trzeba mówić, bo to jest tak oczywiste, a jednak ciągle się widuje samochody, które mają jak w czołgu takie malutkie wizjerek, przez który widać tylko na wprost parę metrów i nic dookoła. No przecież chyba jest oczywiste, że musicie wiedzieć, co się dzieje z tyłu, z przodu, z boku, jeśli jedziecie samochodem, prawda? No więc należy naprawdę porządnie odśnieżyć wszystkie szyby. <clears throat> Ale nie zapominać, widziałem też wielokrotnie, że ludzie zapominają o światłach. Przecież nie jesteście sami na drodze. To jest podstawowa zasada, podstawowe pojęcie w ogóle, nie wiem, użytkowania samochodu. Nie jesteście sami. To znaczy, że jeżeli naciskacie na pedał hamulca, świecą się światła stopu. Jeśli chcecie zmienić pas ruchu, uruchamiacie kierunkowskaz. Jeśli to jest zaśnieżone, to go nie widać po prostu. To jest takie banalne. Dlatego nie zapominajcie o wyczyszczeniu reflektorów i lamp i dokładnym oczyszczeniu szyb.
Może warto dodać, że przy okazji, jak macie jakąś zmiotkę albo, albo no jakąś szczoteczkę, czasami niektórzy specjalnie w tym celu kupują, należy również oczyścić dach i no, maskę. Dach z tego powodu, że szczególnie jak jest gruba warstwa śniegu, że jak będziecie jechali, no to zupełnie zrozumiałą sprawą jest, że yy, strumień powietrza opływający samochód będzie zwiewał ten śnieg z dachu i sypał go dokładnie na szybę, dokładnie na szybę samochodu, który podąża za wami, no co może być naprawdę wprost niebezpieczne. Z kolei śnieg zwiewany z maski zasypie waszą własną szybę i nagle, to się dzieje z reguły właśnie tak, szczególnie jak jest właśnie bardzo zimno, śnieg jest dosyć twardy, jest związany, natomiast jak maska się rozgrzewa i jeśli jedziecie coraz to szybciej, to przy pewnej prędkości całe płaty tego śniegu zmrożonego zostają odrywane i rzucane nagle na szybę. To więc oczyściliście tak sobie pięknie swoją własną, własną szybę, jedziecie sobie komfortowo, słoneczko jest jak teraz na przykład i w pewnym momencie buch! W mgnieniu oka nie widzicie kompletnie nic. No to jest niedopuszczalne, prawda? Sami przyznacie. W związku z tym także maskę i także dach. Jeszcze może słóweczko na temat opon. E, powiem Wam, że e, no chyba już wszyscy są, e, nie mają wątpliwości, że rzeczywiście po prostu w zimie trzeba mieć opony zimowe w ogóle. Że faktycznie różnica między oponami zimowymi a letnimi jest ogromna, ogromna. E, z mojej strony powiedziałbym może jeszcze na temat e, tak zwanych opon uniwersalnych, all season czy coś w tym rodzaju, tak to się jakoś tam nazywa. Według mnie nie jest to dobry wybór. To może z punktu widzenia, powiedzmy, jak, jakaś zaleta z punktu widzenia oczywiście ekonomicznego, finansowego, no bo ma się jedne opony na wszystkie pory roku i święto. Natomiast jak to z wszystkimi kompromisami, bo przecież opony zimowe <clears throat> realizują cele czasami sprzeczne z tymi, które mają realizować nam opony letnie. No więc jeżeli chcemy mieć takie, które są dobre i na takie, i na siakie warunki, to oczywiście jest to kompromis. Jak to ze wszystkimi kompromisami, tak na dobrą sprawę według mnie nie są oni wtedy, te opony nie są dobre ani na lato, ani na zimę. No jest to problem finansowy oczywiście, to wszyscy sobie z tego zdajemy sprawę, opony nie są tanie, dwieście, trzysta i więcej tam złotych, prawda, za sztukę. <clears throat> No niemniej jednak yy, naprawdę kwestia bezpieczeństwa, no jest, no, no jest ważniejsza. No trzeba w ogóle, wiecie co, może w ten sposób. Kto kupuje futro w lecie, temu dobrze jest na świecie. No zbierajcie po prostu pieniążki od wiosny, żebyście na jesieni nie za późno mogli sobie kupić w miarę dobre opony zimowe. Nie warto kupować opon zimowych. Znaczy można, można kupić używane, ale nie warto kupować op- opon bardzo zużytych. I tu mam na myśli nie tylko samą grubość bieżnika, o tym mówiliśmy, ale opony też z czasem tracą swoje właściwości. Opona, która ma tam pięć czy sześć czy ileś lat, a była mało używana. Zimowe się z reguły, mimo że są bardzo miękkie, się mniej zużywają, no bo po śniegu tarcie jest mniejsze, jeździ się po śniegu. No więc po iluś tam latach ona rzeczywiście Nie tylko, nie tylko po prostu jest gorsza, ale ona może być niebezpieczna. Może się zdarzyć coś takiego, że na przykład, że bieżnik zacznie nam odpadać podczas pod wpływem siły odśrodkowej. Może się normalnie niszczyć, ale przede wszystkim źle działa. Ale opony, ale wróćmy do standardowej jakby sytuacji, czyli opony nie jakieś bardzo stare, ale mocno zużyte. <clears throat> One dają nam za małą korzyść w stosunku do opon letnich. A skąd wiadomo, czy mamy dobre opony zimowe? Właściwie. Są oczywiście testy najróżniejsze, które mówią o takich czy innych tam właściwościach, oczywiście w czasie hamowania, a przyspieszania, trakcja, tam prowadzenie boczne i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest bardzo piękne, bardzo mądre. Rzeczywiście różnic jest wiele i, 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 i między pro, poszczególnymi produktami, a nawet, nawet opony tego samego producenta dość znacznie różnią się pod, pod względem właśnie róż, tychże parametrów. Między innymi tam są też wymieniane parametry związane z komfortem, czyli głośność opony. <clears throat> No, powiem Wam, że mnie najbardziej zależy na tym, żeby opona przede wszystkim najlepiej działała. Jest mi dosyć obojętne, czy ona jest głośna, czy cicha. A nawet lubię oponę, <laughs> która jest głośna, bo ona wtedy naprawdę najlepiej trzyma. Sportowe, wyczynowe opony, jak się jedzie po asfalcie, już teraz abstrahując od zimy, to grają jak, jak bączek dziecięcy, powiem Wam. Ja mam wtedy poczucie naprawdę takie dodatkowe, że one świetnie trzymają. No więc wracam do tego, wracam do tego, skąd wiadomo, kiedy są dobre. Słuchajcie, kiedy, kiedy po prostu to wynika z odczuć waszych najprościej w świecie, jak jedziecie. Kiedy macie naprawdę problem, stoicie pod relatywnie niewielką górkę. W Katowicach niech to będzie ulica Mikołowska albo ulica na przykład Korfantego w, w stronę Koszutki i macie problem przy normalnym zaśnieżeniu, nie jakimś tam nie wiadomo jakim lodzie, macie problem, żeby ruszyć z miejsca przy w miarę właściwej technice. To nie jest to dobra opona. Dobra opona zimowa powinna Wam dać rzeczywiście subiektywne także poczucie, jakieś poczucie komfortu i panowania nad samochodem. Jak skręcicie, to skręca. Jak naciśniecie delikatnie hamulec, to ona hamuje. Jak dodajecie gazu płynnie, to ona, to samochód przyspiesza. Natomiast przy, jeśli przy wszystkich tych manewrach, tudzież ruszaniu z miejsca, jak powiedziałem wcześniej, od razu przy minimalnym dodaniu gazu na przykład, od razu koła się zaczynają ślizgać, auto traci kierunek, przy ruszaniu z miejsca, przy przednim napędzie, przód na was zaczyna Wam odjeżdżać na przykład w bok, przy tylko minimalnym pochyleniu nawierzchni. To nie macie dobrych opon. Po prostu. I myślę, że tym się najlepiej kierować.